Kompaktowość, dostępność i cena tej łodzi zapewne przypadnie Wam bardzo do gustu. Jeśli jesteś motorwodniakiem, posiadaczem domków na wodzie na wynajem, hotelu, pensjonatu lub uwielbiasz wędkować, to zakup takiej niedrogiej łodzi jest doskonałym sposobem na dodatkowy zarobek. Łódź na wynajem nie dość, że zarobi na siebie i na Ciebie, to dodatkowo sprawi Ci dużo frajdy i urozmaici sposób spędzania wolnego czasu z rodziną i ze znajomymi. Wejdź na stronę mboats.pl, przeglądnij wszystkie dostępne modele tej marki. Jeśli nie wiesz, co wybrać, skontaktuj się z Pawłem na biuro@mboats.pl lub pod numerem telefonu 535 227 221.
Zaczynamy standardowo od rufy. Tutaj mamy drabinkę, ona jest zabezpieczona, więc jej nie będę w tej chwili rozkładał, ale widać, że jest dosyć długa. Tutaj mamy dwie platformy rufowe po lewej i po prawej stronie. Przy tych platformach rufowych mamy dodatkowe bardzo wygodne siedzonka, które służą do tego, żeby się tutaj na przykład przygotować przed zejściem do morza. Widzicie, mamy tutaj fotel sterowy, który jest obracany 360 stopni. Jest to też bardzo wygodna opcja, która pozwala nam tutaj komunikować się z pozostałymi gośćmi na tej jednostce. Tutaj mamy kanapę na 3-4 osoby, schodki na sandek, na dziobie. Tak jak wspominałem,